Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, Monika Kuriata z tej strony i jest to dzień 170 mojego osobistego wyzwania 365 dni lajwów. Robię szybkiego live'a ze spaceru z psami, także zobaczymy, czy się uda, bo z tymi moimi dwoma killerami to może być różnie, więc będę się streszczać. I dzisiaj przychodzę do Was z takim przemyśleniem, które od czasu do czasu gdzieś tam się pojawia w moim życiu w różnych, powiem, sytuacjach, albo w związku z tym, że coś, jakiś proces przechodzę, czasami czytam jakąś książkę, czasami po prostu w moim życiu właśnie jest coś takiego, co jest taką czerwoną lampką, która mówi o tym, nie tędy droga. No i dzisiaj przychodzę właśnie z takim tematem pułapka ciągłego rozwoju. Nie wiem, jak Wy to odczuwacie, jak to jest u Was w Waszym życiu, ale rozwój jest cudowny i wspaniały, duchowy, osobisty. Wszystko, co możemy sobie pomyśleć na temat rozwoju, wszystko jest super świetne i wspaniałe. Dopóki zachowujemy balans w życiu. Bardzo często jest tak, że jak się rozwijamy, jak przychodzi właśnie ten moment, kiedy tak bardzo chcemy wejść na jakiś wyższy poziom, nie wiem, coś przetransformować, coś w swoim życiu uzdrowić, naprawić. I tutaj można po prostu tysiące przykładów podać. To zaczynamy jakby odrywać się od ziemi, zaczynamy zapominać o tym, jakie życie jest tu i teraz, naprawdę, takie po prostu tu i teraz. I nie wiem, jak jest u Was, ale ja czasami się zapędzam w ten swój rozwój i bardzo często wtedy właśnie czuję, ja po prostu czuję, jak odrywam się od ziemi, jak moje stopy nie są na ziemi, jak moja głowa gdzieś tam buja w obłokach i wtedy zapala mi się taka czerwona lampka, że rozwój jest super, ale nie ciągle, nie stale i bardzo ważne jest, żeby być w życiu codziennym. Dlatego też jakby propaguję, mówię o kobiecej energii, dlatego że kobieca energia jest o tu i teraz. Kobieca energia jest o dopasowywaniu się do tego, do życia takiego, w jakim teraz jesteśmy. Kobieca energia jest o cielesności, o tym, żeby być w ciele, żeby czuć ciało, żeby być w zmysłach, żeby cieszyć się życiem, żeby zwalniać, żeby po prostu być tą cudowną, wspaniałą kobietą, która otula, która daje takie poczucie takiej miękkości, przyjemności i tak dalej. Więc i wiecie co, czytam też książkę teraz, która w ogóle, to co dzisiaj mówię, to jest też nawiązaniem do wczorajszego live'a, w którym opowiadałam o żywiołach i o tej mandali, którą tworzę, która jeszcze jest w trakcie tworzenia. I w tych żywiołach zrozumiałam właśnie też pewną rzecz, że są rzeczy, które są takie bardziej stałe, ale są rzeczy, które powinny nawet być, trochę być, a trochę nie być. Przez 5 minut być, a później nie być, bo jeżeli się zapędzimy w pewną stronę, cześć dziewczyny, cześć Ola, cześć Angelika, to może się okazać, że nie potrafimy się z powrotem uziemić, że za bardzo płyniemy gdzieś tam w obłokach. I czytam teraz książkę Marka Tarana, Święta Żeńskość? Chyba taki jest tytuł, teraz nie pamiętam, a jestem na spacerze, więc nie sprawdzę. I on w ogóle w tej książce, to w ogóle pierwszy mężczyzna, który w taki piękny sposób pisze o kobietach. Ja jeszcze nie spotkałam się z czymś takim, jeszcze nie miałam styczności, bo on naprawdę uważa, że kobieta jest święta i niesamowite, niesamowicie piękne rzeczy pisze o kobietach. W każdym razie tam też jest taka opowieść, tylko że akurat tam jest o mężczyźnie, który właśnie biegnie za tą duchowością i ma żonę, o której po prostu zapomina w tym biegnięciu za duchowością. Biega do kościoła, pyta się jakichś tam kapłanów, księży, co on ma zrobić, żeby być bliżej Boga, żeby być bliżej, no wiecie, tej duchowości. No i tam wiadomo, kapłani mówią mu różne takie rzeczy, to tak ogromnie wielkim skrócie, żeby poszedł się gdzieś tam pomodlić, żeby poszedł na jakąś pielgrzymkę, a na sam koniec mówią, że w ogóle, żeby szedł walczyć ze wszystkimi innowiercami, zabijać i tak dalej. A w tym czasie żona tęskni. W tym czasie żona tęskni i jest zostawiona sama sobie i po prostu chce mieć męża przy sobie. Chce żyć, być w tu i teraz. A on po prostu tak bardzo chce ratować całe swoje życie, swojej żony, cały świat, że zapomina o tym całym życiu, zapomina o tym, jedzie na te pielgrzymki, nie ma go w ogóle bardzo długo czasu, w tym czasie rodzi się jego córka, o której nawet nie wiedział, że będzie. I po prostu na sam koniec on sobie też zdaje sprawę z tego, że ta cała duchowość, Bóg, to nie jest ktoś, kto chce, żebyśmy się zabijali w imię Boga, tylko to jest miłość. To jest miłość, to jest bycie w tu i teraz, to jest cieszenie się życiem, każdą sekundą, każdą chwilą, to jest bycie po prostu w tu i teraz, w ciele po prostu. No i wraca do tej swojej żony. Jakoś tak mniej więcej to było, ale to w takim dużym skrócie, jakbyście ci miały ochotę przeczytać sobie tę książkę, to zachęcam. Trochę jest o religii, więc nie każdemu może się spodobać. Natomiast dla mnie to było takie kolejne przypomnienie właśnie o tym, żeby pamiętać o tym, żeby być w tu i teraz, żeby cieszyć się każdym momentem, żeby cieszyć się spacerem z psami. One niezbyt cierpliwie tutaj już, znaczy cierpliwie, ale czekają, żebyśmy dalej poszły.
Żeby po prostu żyć życiem, żeby nie odpływać aż tak bardzo. Ja dzisiaj miałam totalnie, całkowicie byłam w życiu. Dużo rzeczy się działo, jakby ogarniałam dużo takich domowych rzeczy, ale ogarniam te rzeczy za każdym razem, kiedy sobie przypominam o tych ważnych rzeczach, to ogarniam te wszystkie rzeczy z inną energią i z większą takim poczuciem miłości, z większą pokorą i z większym takim dopasowywaniem się do tego, co jest. I nie próbuję wtedy zmieniać już na siłę, że coś musi być inaczej. Więc to dzisiejsze moje takie przesłanie. Biegnę, bo idę, jakby muszę wrócić z psami do domu i zabieram jeszcze Fabiana do fryzjera, a mam jeszcze dzisiaj spotkanie dla siebie tappingowe u Justyny Sodel. Także będziemy miały przepiękne spotkanie, będziemy się ostukiwać i uwalniać swoje emocje. Także dzisiaj trochę takich domowych rzeczy, ale również trochę tej duchowości, taki trochę jakby staram się też być w balansie. Nie zawsze to wychodzi. Odróżnienie duchowości od religijności. Właśnie. Cześć Bożenka. Właśnie, właśnie. Tak, tutaj to też właśnie to są tematy, które tak bardzo, tak bardzo są kontrowersyjne, tak czasami trudno się w nie wchodzi, a ta duchowość, znaczy duchowość ogólnie, ja dzisiaj mówię w kontekście w ogóle duchowości takiej, żeby nie uciekać za bardzo w chmury, bo myślę, że to jest niezwykle istotne, ale tutaj właśnie odróżnienie duchowości od religijności też jest bardzo ważne, bardzo ważne. Ale ja nie będę dzisiaj zagłębiać się w ten temat, bo myślę, że jeśli chodzi o religię, o to, w co kto wierzy, to już jest sprawa każdego jednego człowieka. I nie będę dzisiaj tutaj, że tak powiem, robić burzy, nie będę mówić brzydko, bo to takie słowa by mi się gdzieś tam narzuciły. Aczkolwiek to jest na pewno temat, który warto się zagłębić, zobaczyć, właśnie poczuć w sobie, w co my wierzymy. Ja na przykład wierzę w miłość, wierzę w to, że tak naprawdę najważniejszą rzeczą, jaką musimy zrobić w swoim życiu, to docierać do miłości, do miłości do siebie. Bo jeżeli tam dotrzemy, to wtedy również możemy tą miłość szerzyć dalej na swoich bliskich, na rodzinę, na przyjaciół. Więc to jest takie chyba najważniejsza duchowa ścieżka. Ścieżka miłości. Przynajmniej tak ja to odczuwam, ale ważne jest, żeby w tym biegnięciu za tą duchowością i w tym rozwoju, żeby pamiętać o tym, żeby być tu i teraz. Żeby być ze swoją rodziną, ze swoimi bliskimi, z przyjaciółmi, żeby pogrzebać sobie w ogródku, żeby zrobić coś przyjemnego dla siebie. No, także tyle ode mnie na dzisiaj, bo obowiązki wzywają. Ale mam nadzieję, że Że jest to takie fajne przypomnienie, które jest potrzebne. Które jest potrzebne nie tylko mi, ale również Wam. Dobra, kończę, zanim mi tutaj mały pies przegryzie smycz, bo ona tak lubi właśnie w czasie, kiedy ja nie patrzę, co się dzieje, to ona lubi przegryzać smycz. Druga jest grzeczna, ale wiecie, już się trochę niecierpliwią, a rzadko kiedy, w ogóle nigdy nie robię live'ów ze spacerów z psami, chyba że jestem w lesie i mogę je spuścić ze smyczy. A tutaj jak idę przy tym u siebie, to na smyczy jednak, bo moje psy to takie dwa małe killery, więc muszę być ostrożna, <laughs> żeby nikomu krzywdy nie zrobiły, albo sobie. Dobra, trzymajcie się, kochane. Ściskam w ogóle bardzo serdecznie. Fajnie, że jesteście. Pozdrawiam. Widzę, że jeszcze Ania, Agnieszka dołączyły. Buziaczki dla Was, kochane, i do zobaczonka. Pa!